Czyste ciało. Czyste ciało jest bardzo istotne w tym kryształowym projekcie macierzyństwa czy rodzicielstwa. Twoje czyste ciało staje się portalem dla dziecka w jego podróży do świata materii, więc warto zadbać o ten pojazd, dzięki któremu kolejna forma zostanie stworzona poza programami braku, chorób czy blokad. Czyste ciało w poszerzonej definicji jest pozbawione programów powiązanych z trzecim wymiarem, jego dramatami i drogami do siebie przez cierpienie. Jeśli zaczynasz rozumieć, że to ciało jest mentalną kompozycją Twoich przekonań i identyfikacji z ograniczającymi programami, to stajesz na właściwej pozycji i wybierasz zmianę, nową opcję, która wprawia w ruch te nieograniczone potencjały. Ty możesz zadbać o to ciało, przejść przez wszystkie mentalne, emocjonalne, fizyczne i energetyczne detoksy, by w pełnym zaufaniu i zrozumieniu odkryć nowe możliwości dla Was. Możesz także dzięki temu odkryć, że każdy ból jest tylko informacją i ukierunkowaniem nas w tych podróżach. Wszystko kieruje nas do siebie i podobnie dzieje się z zaprogramowanym bólem przy porodzie, kiedy do tej pory kobiety były sztucznie odcinane od swej naturalnej mocy i pozwalały sterować tym najpiękniejszym aktem doświadczenia zewnętrznym osobom, ubranym w etykietki swych kompetencji i sterowanych przez ten system. Tak więc ból, jako wiara w ten scenariusz powielany przez miliony kobiet, jest informacją, że czas na połączenie ze sobą, z tym ciałem i komunikacją z rodzącym się dzieckiem. Kiedy jesteś w sobie przebudzona i w swym czystym łonie stworzyłaś nową opcję przybycia na ten świat, odkrywasz ekstazę narodzin zamiast traumy i rany, a dziecko rodzi się w rytmach muzyki i śmiechu swych najbliższych.